W rodzinie trzy pokolenia grają, w tej chwili jak się zbierają, to jest szesnaście osób, orkiestrę mamy taką rodzinną e, e, z tego, to jest już ojciec, ojca brat, e, ja, bracia moi, dzieci, już wnuczki są także, i którzy też grają. Także no akurat muzyka ludowa nie jest nam obca, nie jest mi obca, gorzej właśnie z muzyką jazzową, którą Wojtek wykonuje i ma we krwi ją. I chylę czoła właśnie <laughs> w tej kwestii.
E, a ja chylę przed, przed muzyką, jaką wy wykonujecie. E, ja powiem tyle. Od dziecka się ją słyszało i ona jest jakoś w przestrzeni, w sercu, w duszy się z tym wychowujesz. Ale wiatr mnie pchnął, wiesz, w takie rejony, że grałem punk rocka, rock'n'rolla, kształciłem się w szkole klasycznej, a później zacząłem się bawić w muzykę improwizowaną, jazzową i tak dalej. I, i to bardzo miłe dzisiaj, że mogę wrócić przy okazji festiwalu Retradycja do, do czynnego wykonywania tej muzyki i, i takiej pełnej wymiany z Jurkiem i jego zespołem.
Co ja mogę powiedzieć, żeby tak pan Wojtek był bliżej nas, to byśmy bardziej się w temat zanurzyli, bardziej byśmy od, od podszewki poznali, no bo to nie dość, że jest świetny instrumentalista, świetny interpretator muzyki jazzowej, no to jest wspaniały człowiek, z którym można się i przy którym wiele nauczyć, tylko z tym, że no czas jest za krótki.
Jurek Wrona, klarnet.
Pan Kazimierz, skrzypce. Ja powiem tyle, Jurku, od was bardzo wiele się nauczyłem w te dwa dni, bo my tu spędzamy już drugi dzień, od samego rana do późnych godzin nocnych. I to jest naprawdę taka bardzo szybka lekcja i bardzo szybki kurs, gdzie bardzo dużo wymieniamy sobie, wiesz, podejścia jakby do, do, do grania, podejścia do muzykowania. To jest bardzo interesujące, jak panowie jakby budują melodię. Ja słyszę tam trzy razy więcej, wydaje się, a okazuje się, że wiele razy muszę coś powtórzyć i to jest piękne, naprawdę cieszę się, że dostałem to zaproszenie. Wdzięczny jestem Jurkowi, że mogliśmy razem spędzić tyle czasu i tak jak Jurek mówi, gdybyśmy jeszcze mogli być bliżej siebie i pograć dłużej i dalej, pewnie na pewno y, byłaby okazja zrobić dużo więcej, ale naprawdę staraliśmy się y, z całych sił, myślę ze wszystkich stron, żeby pokazać wam, że podchodzimy do tego poważnie. To będzie piękny oberek pod tytułem Jak josy zaśpiwam.
Proszę Państwa, wielkie brawa dla tych dżentelmenów. Wojtek Mazolewski. Kapela Jurka Wrony w składzie Jurek Wrona klarnet. Kazimierz Marcinek skrzypce. Wiesław Malec skrzypce. I Zdzisław Ziarkiewicz kontrabas. Ogromne brawa!
Jestem przekonany, za chwilę otrzymają Państwo bis, ale wiem, że Agnieszka ma jeszcze pytanie, tak? Chciała podpytać.
Ja to tylko pomyślałam sobie, gdy spotkaliśmy się z tymi dżentelmenami wczoraj, a oni, my byśmy się uczyli tysiąc lat grać chociażby na takich, ty bardziej skrzypce czy kontrabas?
Tak. Tak. Ja bardziej klawisze.
Ja bardziej, a ja bardziej bębenek, czyli nie w tym składzie jak najbardziej, ale jak zobaczyliście takiego, no właśnie Wojtek, to wyzwanie, prawda?
Ale jak najbardziej zapraszamy.
Bo jednak dorównać tym dżentelmenom to nie jest prosta sprawa.
Jeden na czterech to jest bardzo trudne zadanie. A jeszcze jeżeli masz do czynienia z panami, którzy tak długo robią muzykę, to naprawdę trzeba się bardzo natrudzić i napocić, żeby, żeby się w tym wszystkim znaleźć. Ale tak czy siak to było wspaniałe wyzwanie. Bardzo dziękuję Jurku, dziękuję panom i dziękuję wam też i organizatorom. Piękna inicjatywa i wspaniałe spotkanie. Cieszę się, że tu mogłem być i wziąć w tym wszystkim udział. Bardzo dziękuję.
I zawsze jest tak, że oczywiście te składy niejednokrotnie spotykają się raz w życiu, a czasem jest tak, że na przykład chcą jeszcze dalej spotkać się, podzielić swoją muzyczną pasją i tą różnorodnością. Ja myślę, że gdyby miałoby być to ostatnie spotkanie, ale mamy nadzieję, że nie, to jeszcze zostańcie na chwilę z nami i zagrajcie coś. Czy chcemy?